Raport wojskowy dotyczący sierżanta Nathaniela Rowe'a, złożony przez kapitana Artura Blake'a, dowódcę trzeciej Dywizji Ekspedycyjnej Wojsk Alianckich. Data 10 maja 1918 roku. Temat: Historia służby i obserwacje sierżanta Nathaniela Rowe'a. Imię i nazwisko: Nathaniel Rowe. Stopień: sierżant. Numer służbowy 1142 BR89. Jednostka: Trzecia Dywizja Ekspedycyjna Wojsk Alianckich. Rozmieszczenie: Front Zachodni, 1918 rok. 4 stycznia 1918 roku. Pobór i przydział. Sierżant Nathaniel Rowe został mi przydzielony na początku roku. Mieszkaniec Massachusetts wstąpił do sił ekspedycyjnych z silnym poczuciem obowiązku wzmocnionym przez długą tradycję wojskową jego rodziny. Podczas szkolenia Rowe był wzorowym żołnierzem, zdyscyplinowanym, zaradnym i charyzmatycznym. Jego zdolności do szybkiego formowania więzi były widoczne, zwłaszcza z członkami polskiej brygady dołączonej do naszej dywizji. Często rozmawiał z nimi łamaną polszczyzną, zaskarbując sobie ich zaufanie. 28 lutego 1918 roku. Pierwsze rozmieszczenie. Pierwsza misja Rowe'a odbyła się w zgliszczach Sevran, francuskiej wioski w pobliżu frontu zachodniego. Warunki były beznadziejne. Ubłocone okopy, ciągły ostrzał artyleryjski i wszechobecny odór śmierci. Zauważyłem, że Rowe bardzo zainteresował się opowieściami naszych polskich sojuszników. Opowiadali o dziwnych zjawiskach na ziemi niczyjej, nazywając te niewidzialne siły rzeczami nienazwanymi. Rowe słuchał uważnie, ale nie zdradzał najmniejszych oznak strachu. 15 marca 1918 roku. Incydent w kaplicy. Tamtego dnia naszym zadaniem było zabezpieczenie opuszczonej gotyckiej kaplicy na obrzeżach Sevran. Raporty wskazywały na aktywność wroga w okolicy. Rowe poprowadził swój oddział do środka. W piwnicy odkryli artefakt nieznanego pochodzenia. Czarny obelisk o wysokości około 3 stóp. Artefakt pulsował delikatnie, jakby był żywy. Powietrze w piwnicy było dławiąco ciężkie, a ściany pokrywały niezrozumiałe znaki. Szeregowy Wojciech z polskiej brygady zidentyfikował artefakt jako kamień rytualny, który widział gdzieś w Polsce.
Powołując się na stare przesądy, ostrzegł nas, żebyśmy go nie ruszali. Wbrew jego radzie rozkazałem, by obelisk przetransportowano do dowództwa na dalszą inspekcję. Rowe zastosował się, ale później wyraził obawy o wpływie obelisku na morale. 16 marca 1918 roku. Nocne niepokoje. Tamtej nocy żołnierze stacjonujący w pobliżu obelisku zgłosili przerażające koszmary. Sam Rowe przyszedł do mnie z udręczonym wyrazem twarzy, opisując żywe sny o niezrozumiałych otchłaniach i szeptach w języku, którego nie potrafił zidentyfikować. Kilku żołnierzy zniknęło. Ich ciał nigdy nie odnaleziono. Jednego z żołnierzy znaleziono martwego. Podobno popełnił samobójstwo. Jego ostatnia wiadomość to nie dające się odczytać bazgroły w błocie. Rowe, mimo że był widocznie wstrząśnięty, zachował zimną krew i pracował niestrudzenie, by uspokoić ludzi. Jego zdolności przywódcze w tej chwili były godne pochwały, ale zwierzył mi się, że działa tu coś poza naszym rozumieniem. 20 marca 1918 roku. Potyczka z wrogiem i wycofanie się. Podczas przygotowań do opuszczenia kaplicy nasza jednostka została zaatakowana przez nieznane siły. Zeznania świadków, w tym Rowe'a, mówiły o wysokich, bladych sylwetkach poruszających się z nadnaturalną prędkością. Konwencjonalne uzbrojenie okazało się nieefektywne. W chaosie kapitan Staszewski z polskiej brygady użył czegoś, co wyglądało na starożytną księgę, do odparcia napastników. Inwokacja, którą wygłosił, spowodowała, że sylwetki wycofały się, znikając we mgle. Później Rowe wyraził podziw dla Staszewskiego, ale zaznaczył, że kapitan poważnie podupadł na zdrowiu, zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Opisał to doświadczenie jako bitwę z istotami, które nie powinny istnieć. 12 kwietnia 1918 roku. Długotrwałe skutki. Nawet wiele mil za Sevran, Rowe wciąż zgłaszał szepty słyszane w nocy. Jego postawa się zmieniła. Stał się bardziej wycofany, ale wciąż niezawodnie pełnił swoje obowiązki. Godzinami szkicował symbole, które widział w kaplicy i próbował przetłumaczyć fragmenty języka, który słyszał w snach. Wyraził chęć zgłębienia polskiego folkloru i wspomniał ostrzeżenia Wojciecha, by zapomniał o tym, co się wydarzyło.
7 maja 1918 roku. Zwolnienie ze służby i powrót do życia cywilnego. Po zakończeniu działań wojennych Rowe został honorowo zwolniony ze służby i wrócił do Stanów Zjednoczonych. Mimo tego, że mogę poświadczyć za jego męstwo i oddanie podczas wojny, muszę zaznaczyć, że opuścił Europę jako zupełnie inna osoba. Jego listy do mnie w następnych miesiącach sugerowały ciągłą obsesję na punkcie obelisku i jego wpływu. Wspomniał o dziwnych zjawiskach w swoim domu, przedmiotach przemieszczających się bez wyraźnego powodu i szeptach, które nie znikały. Końcowe obserwacje. Sierżant Rowe był wzorowym żołnierzem, wartościowym członkiem sił alianckich. Jednakże wydarzenia wokół kaplicy i artefaktu odcisnęły piętno na jego psychice. Sugeruję, aby dalsze dochodzenia dotyczące jego służby obejmowały badanie artefaktu i jego wpływu. Jeśli pojawią się dowody podobnych zjawisk, należy pozostawić te rzeczy w spokoju. Złożone przez kapitana Artura Blake'a, dowódcę trzeciej Dywizji Ekspedycyjnej Wojsk Alianckich. Koniec raportu.